Czujesz, jak wszystkich prosów piecze dupa, że oni nawalają po 12 godzin gierkę, a oni se rybki łowią?
Niech on pokaże, gdzie oni są. No. No. To oni zaraz będą mieli więcej punktów niż Kami. Top 2. Kurej więcej niż Kami, Set i Teku.
Nie wiem, dostać się na top 33 Europy, robiąc jednego killa w Openach, to.
Dobra, rywalizuj.
No, Kamil już w giereczce.
No to jest idealnie w takim razie. Cyk. Ranking set. Zobaczmy. Kami jest top 10, a...
Żelek, żelek, żelek.
Właśnie go sprawdzam. Nie widzę. Jest! Top 30!
Żelek na pewno ma ten problem, że nie mają fragów.
Ja pinkole.
Patrz, 100% punkty za placement.
Ej, ogółem daję sobie w tym momencie, kurczę, no nie wiem, że żelek się dostanie, nie?
Ta. Idę zobaczyć Żelka. Ta, top 25 na razie.
To jest niesamowite.
A widać, że ode mnie taktyczkę, kurczę, podwalili, nie? Na YouTube obstawiałem takie coś, nie?
<laughs> Jak to od ciebie?
No, Kubik trendsetter.
Podrasowali ją tylko, podrasowali ją tylko.
A, okej. A stary, wiesz, że oni od kilku sezonów o tym rozmawiali? Bo mi dzisiaj ziomek przedstawiał o tej taktyce.
8.
Stary, on mi matematycznie przedstawiał wszystkie szanse, nie? To jest nienormalne. Nie pierwszy raz coś takiego widziałem.
Kurde.
Jakie matematyczne szanse na złowienie?
No, ten ziomek, ten od Żelka, bo to Żelek to tam jest pionkiem. Ten drugi ziomek jest szefem całej akcji. Ten...
Krej? Kurej?
Kurej, no.
No i co obstawia, mówił?
No stary, no jakbyś posłuchał, on o tym 15 minut gadał.
To nieźle.
Chyba mi grę wypierdzieliło w kosmos. A czemu się nic nie dzieje? Zychu, gdzie jest ten?
Ty teraz żelek, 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 żelek.
A. No właśnie odpaliłem Żelka i nie ma. Fortnite Tracker.
Pewnie padł.
No, raczej tak, raczej tak.
I będzie lasta grał.
Dimy, dimy. Wygrali przed chwilą? Wygrał przed chwilą Żelek? Co ty pierdzielisz?
Nie no, żartujesz.
Nie chce mi się wierzyć, że ziomek takim...
Jest żelek!
On jest top 15, top 15!
Widziałeś, widziałeś! Nie, to są jaja.
Odpalam już w gierce, odpalam już w gierce. Nie.
Żelek! A ile jest top 33, a ile ma żelek?
Top 17 Żelek, 107 punktów.
17.
A to nie starczy jeszcze, oni muszą ostatnią grę dobrze zagrać, w sensie tak przynajmniej za 10.
O ile zagrają?
<laughs> Dobrą grę muszą.
Nie no, tak szczerze to nie starczy, muszą tak. Wcześniej chyba było 114 było na czy ile?
<laughs> Zero fragów, chłop, nie? Nie mam pytań.
A ciekawe jak oni w finalsach zagrają.
Rozumiesz?
No stary.
Oni robią to, co ty robiłeś na arenie Kubik?
Nie są. Tak, tylko że oni to jakoś bardziej opracowali.
Tak, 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 tylko taktyka ulepszona.
No.
To było na bootcampie.
To wideo?
O, Savage'a chcę zobaczyć perspektywę. Chciałem jego streama zobaczyć.
<laughs> Jezu, się tam bawiliście.
Okej, nie będzie Savage'a, dobra, niestety. No i są goście, którzy chillują. Jest top 2 już, nie? I oni wszyscy w trójkę żyją. I oni nie wiedzą, co się dzieje, nie?
<laughs> What is going on?
A w tym czasie, widzowie, w tym czasie Kurej se chilluje bombeczkę.
A to jest najlepsze, my tak mówimy żelek, żelek, a tu widzimy kurej robi robotę, nie?
Ta, bo to Kureja taktyka jest ogólnie, nie? On to opracował.
No to słuchaj, kurej jakaś, może jakieś Lil Trio tutaj, nie?
To jest god filmik.
Ja też mu proponowałem. Goście są w szoku, nie?
Myślisz, że oni magika zawalili?
Nie, oni
Nie.
Ale on miał 3 slurpfisze w ogóle na hero, zobacz.
szukają, oni nie wiedzą, co się dzieje.
On miał z 3 slurfishe i przegrali ten.
Tam, miał, no.
No jak ty, Kubik, wygrałeś, to ty tak na styk z tymi rybami byłeś, co nie?
No tak, bo ja.
To zobacz, jaki oni musieli mieć zapas, to oni serio mocno to ulepszyli.
No, oni to ulepszyli totalnie mocno, no to prawda. Ja pierdzielę.
Apteczka 3 Slurpfisha, a ten nasz co ma? 6 tych i 1 te. A, jeszcze ma te beczki. <laughs> Ja pierdzielę. Ci goście są w szoku. Oni grają z widmem, nie?
Nie wiem, co bym sobie pomyślał.
I coś czuję, że nie walnie medkita, nie wiem, mam takie przeczucia. A czekajcie, jakby zdążył medkita, to by dał radę.
No, możliwe, że plus 100 HP, zaraz zobaczymy. Co ten miał.
I zobacz, ile ma Q-Ray.
Tak, 65.
Nie, nie zdąży.
Ty, zdążyłby.
Chyba tak na styk by zdążył, no chyba, że miał beczki, okej, to raczej nie.
Czy niszczył beczki.
No, wygrali. Ja pierdzie, to jest niemożliwe, nie?
I sobie wyobraź, że z tą Surge'em jeszcze, dostają Surge'em, nie? I to wygrywają.
Tak, no mówili,
Aha, bo
Czy właśnie
że...
bez kitu.
jakimś Serge'a nabijają?
Nie, nie wbijają, nie nabijają, po prostu go rybkami ten.
Nie nabijają, no przecież dostałem damage, no.
Nie zdążymy na
No, bierzemy Setiego.
Oni wygrali tą grę jak coś.
Zdążylibyśmy, jakbyśmy chcieli.
Którą grę?
A że oni chcą Polaków podjechać?
Tą teraz wygrali, no bo są w zonie na surpie, jak przeżyli.
Pierdzielicie?
Mówią o tym, no.
To...
No ja wiedziałem o tym, Kami jest takim riferem, nie?
Oni mają 107 punktów. Też mam właśnie.
A patrzcie, co robi Kurej. Z żelkiem.
Bo Stormy Ride jest na Surpi.
Tak.
Stormy chyba im chce pomóc.
Bo oni ich szukali.
Tak?
Tak, tylko oni są daleko w wodzie, oni są w wodzie tak głęboko, głęboko.
Niech on pokaże, gdzie oni są.
Prosów piecze dupa, że oni nawalają po 12 godzin gierkę, a oni se rybki łowią?
No.
No na finały się mogą tutaj dostać co najwyżej, ale no... Niestety nie wygrają nagród pieniężnych. Historia będzie zrobiona tylko.
O,
Polak pisze historię.
Gamma Twitter?
Polak pisze historię.
Gamma się pyta, czy...
Sign Kurej 9. XD. On już 2K follow właśnie zrobił.
Jak tam użelka mojego Big, Big, Big My G?
Chilluję sobie.
O właśnie widzę. Ciekawe, ile punktów potrzebują. Chyba 114 save jest, mi się wydaje. Oni raczej qual są, 100%.
Ale oni jeszcze nie mają placementów żadnych.
No tak, ale raczej qual są, już mówię. Kibicujemy Polakom.
PL górą, top 25. No beczki na razie zbieranie. A bo oni wszystkie te beczki stąd biorą, oni są jakimiś... No. To są FNCS czy solo? No FNCS, FNCS.
Mi się wydaje, że Kurejowi się tak ręka trzęsie, bo jak stroluje.
Nie, no nie, no jak? A Marpow?
Ah, warte, erst Storm Surge drunter.
O. A Marpowik. Ja pierdzie, to jest chore. No i Serge go przecież wali.
No tak, ale Serge'em da radę, bo nie mają tyle rybek, że wiesz. Kurej ledwo zjadł na 1 HP chyba.
A, napisał, Polska górą Jacob.
Ale buziaka dał.
I buziaka dał, let's go.
O i teraz leci, slupi.
Ale on ma tu kilka spotów z tymi rybami.
Stary, to zaraz jest kolejny spocik.
Ty, oni ma raczej quali mają już.
No,
Ciekawe, jak będą grali w finałach.
No tak samo, z czego ja z nimi rozmawiałem. Pa, kolejne ryby, widzisz, Salczyk?
Aha, bo to jest zamurowane, aby nikt tego nie wziął.
Tak.
No to.
Nie no, ale ktoś poleci z nimi na pewno na spota przecież.
Ale wiesz, gdzie oni latają? Oni latają na róg mapy sam.
No,
I na te slurpi wchodzą, to jak tu już nikogo nie ma.
Tak. Przecież teraz z nim poleciał Stormy i co zrobił? Top 7.
No co oni będą takie placementy mieć na grancach, to i nawet se top 1 mogą zrobić.
Du musst ehrlich Rasenmäher anmachen, aber das ist intens.
Jak nikt się nie zgrywa.
Latają za gajami na łódkę jakby coś.
Doch, doch, doch.
No mi się wydaje, że oni na pewno gripa jakiegoś dostaną.
Ich glaube, Top 3 kann er schaffen.
Amara w szoku. To oni zaraz będą mieli więcej punktów niż Kami.
Das war's. Da drin ist nichts.
Ta, 123 punkty.
Koala już mają na 100%.
Da ist nichts.
Koala mają na 100%, mają już tyle
Oh mein Gott! Oh mein Gott! Er findet alles! Top 3 Situation.
Oni to wygrają jeszcze.
Nie no, teraz mają za mało, wtedy mieli więcej.
Nie, bo zone
Oben über ihm jetzt, guck mal. Zack. Und jetzt nochmal.
Ale god, tak ty.
Się da przez ścianę?
Und damit jetzt Tayson down gegangen. Tayson down.
Jetzt muss nach hinten laufen.
Top 2! Więcej niż Kami! Kurej! Więcej niż Kami, Set i Teku.
What, Bendus? Da war noch Bendus. Top 2 Situation. 1 gegen 1 gegen Maxe. Und Maxe
Maxe wygrał.
Wali, on już aptekę wali.
Und Maxe gewinnt das Ganze.
Co się dzieje?
Ja
Nie, to jest niemożliwe, nie?
No siemano.
Siemano!
Łatwiutko.
Co tam panowie, jak się kurde robi tutaj top 15, top 1 PL actually?
Nawet się nie spociłem, tak ci powiem.
<laughs> Jakby na godziny przeliczył, to tak no z 1000 może i było. We wszystkich sezonach.
Z 1000 godzin?
Tak, no bywały wiele, wiele turniejów, wiele różnych sprawdzań, wiesz. Często jest tak, że nie mam informacji, tak? Nie mam informacji na przykład, jaka jest statystyka złowień rybków, bo tego nie ma nigdzie. Ktoś gdzieś kiedyś sprawdził, a się sezon zmienił, zmieniło się to, doszedł śmierć ryby, doszło tamto i trzeba było sobie tą wiedzę jakoś zdobyć. I żeby to zdobyć, to ja musiałem zagrać, nie wiem, z 30 zwykłych solo gier i łowić te ryby, łowić, łowić, wyliczyć sobie, ile w jakim czasie łowiłem i czy się opłaca.
Okej, rozumiem. Kurej, jak tam oferta gammy będzie analizowana?
Jakaś oferta jest?
No gamma oznacza cię na Twitterze, czy powinni cię podpisać?
Jak on nie wie, kto to Kama jest.
Ja mam więcej.
<laughs> Nie, stary, to jest gamma?
nie jakiś tam gra.
Ogarniamy.
Nie no, żartuję.
Nie no, wiem.
Ciekawe, co Fortnite jeszcze zrobi.
Ale z czym? W sensie z rybkami?
No, wiesz, jak my możemy wygrać grance, znaczy może nie wygrać, ale dużo miejsca i ludziom krwi napsuć, tak? Bo mają top dwójkę. I pytanie, czy nam będą nerfi w trakcie turnieju, czy nie będą? Czy uznają to za...
No ale myślisz, że proplayerzy was jutro nie będą po prostu na start na was lecieli i was ten? Próbowali
No, ale są sposoby na to.
No ja właśnie ja nie wiem, gdzie latał Quezi, ale teraz wstawił tweeta, że będzie latał na spłuczki.
Widzów najwięcej, tak z ciekawości? Można zapytać?
Nie wiem, ale myślę, że tak combined jakby zbierając wszystkie streamy, no to myślę, że oglądało was z 60 tysięcy. U samego Amara was oglądało 40 tysięcy osób na koniec. Dobrze panowie, no ja gratuluję, życzę powodzenia na jutro. Rozumiem, że jutro macie jakieś trzy inne taktyki. No musicie uważać na Quizziego, tak? Bo on już pisał.
Ej, bez kitu,
to byłoby mega, no, jakby na Reboot rundzie to zrobili.
Ale tam będzie taki
Macie trzy mecze, macie trzy mecze na Reboot rundzie.
Ale search straszny, musieliby się ludzie jakoś wybijać.
Znaczy szansa jest zawsze, no na przykład teraz mieliśmy jakiś chyba Storm Surge dosyć duży w tej grze, tak?
Byczku musiał być od początku.
To była ostatnia gierka, więc wiadomo, ludzie się stakowali porządnie. A chyba top 2, ale nie, tak półtorej minuty zabrakło, nie chcę skłamać.
Amar testuje taktykę Żelka.
Ale była taka gra, że mieliśmy tak, że mieliśmy duży Storm Surge i jednocześnie nam chyba do zamknięcia wytrzymaliśmy.
Spoko, spoko.
Więc jakieś szanse w dalszym ciągu są, tak? Też trochę tam RNG pomaga, tylko tyle, że no RNG ma też jakby procenty są od jakichś do jakichś i te minimalne też nam gwarantują wina bez Surge'a, a reszta to, co jest ponad, no to wiadomo, nam Surge'a ewentualnie niweluje.
Pytałem już maina o nowego członka gamy. Będzie potem streamingu, spokojnie. Kurde, jest takim six headem. Idę zobaczyć streamowane.
Tak więc szanse też są na reboot rundzie. Maluśkie, ale są.
Ja pierdzielę, ale...
Nawet, według mnie, nawet jak wam na FNCS-ach teraz już no, nie pójdzie, przez to, że dzisiaj taki boom to zrobiło, to nie wiem, no zapisaliście się już w historii tych FNCS-ów chyba wystarczająco.
Tak.
To nie wiem, dostać się na top 33 Europy, robiąc jednego killa w Openach, to...
<laughs> No to jest niesamowite.
No nie spodziewałem się czegoś takiego.
Szkoda tego wina, byłoby zero, kurczę. Bo mieliśmy
A w jaki sposób w ogóle ten kill padł? Co tam się stało?
Poleciał na nas chłopak.
<laughs> rakietą z łódki.
Okej.